O, pięknie chodzi trzypek. Jest i rura, rura jest, rura. Zobaczymy, czy gorąca. Nie, no pewnie zimna. Ała! O! Witam was wszystkich z tej strony Kacper. Wielki powrót. Nie było mnie dawno na tym kanale.
Byłem naćpany.
Nie było mnie dawno na tym kanale, no i wróciłem. Nie wiem.
Byłem naćpany po imprezie.
Cicho. No. Dobra, i tu mamy tutaj gospodarstwo takie. Ja to jestem sąsiadem. Dobra, to ja wam przedstawię trochę. No to mam, tu mam domek, tutaj mam skrzynki z p, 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 p nic nie, nic nie widzieliście. Dobra, tutaj mamy <laughs> tutaj a, a to, to studnia, to walić, studnie. No, tutaj kiszonka, ale jeszcze nie mam kiszonki. Tutaj ziemnioki będą, ale to jeszcze nie teraz. Mamy tu wapno, nasiona, cicho krowa. I mamy tutaj opryski. I tutaj mamy oczywiście paliwko. O, tutaj mamy piękną kosiareczkę. Niestety na mojego trzypaka nie będzie widać. O, sąsiadł się. O, tu mamy legendarną Opla Astrę. Przedstawię wam najlepszą rzecz. Dobra. A tutaj mamy jeszcze najbardziej legendarną trzy P K. Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. A to weź tę piłkę. A tu mamy rozsiewacz taki, o. O, tu mamy, o, gucio.
Żulemi, choinkę, konewki.
O, tu mam taki opryskiwacz, właśnie niedawno opryskiwałem. Tutaj mamy pszczółki. Ja! Nie mi w oczy, nie, co tu się dzieje? O, tu trzeba się schylić. A tu mamy psa. Uciekł gdzieś. Nakarmijmy go. Może zaraz przyjdzie. A tu mamy, tu mamy becz. O, jest psina! Tu taka psina. A tutaj mamy jeszcze taką beczkę. Taką beczkę na, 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 na gnój. A tu mamy na wodę. Do tej, do szklarni tutaj, o.
Pięknie. Mamy tu pługi trójki już zorane, tu robiliśmy orkę. Siew tu ostatni jęczmienia był. Tu mamy do zbierania trawy. Tu mamy bronki, takie trójeczki. No i... Wydawało mi się, że mam więcej rzeczy, ale jednak nie. A może tu coś jest? Nie pamiętam. No i oczywiście, przyczepka piękna. I jęczmień leży. A tutaj nie, a tutaj na strychu to nic nie mamy jeszcze. Krówki. O, krówki zapomniałem. A! Ja ci spadłem! O, tu krówki mamy. Tak. O, tu mamy słomy dużo, no tak. Dobra, wchodzimy. To też zamkniemy. Dobra. No to to co? No to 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 co, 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 co ja tam powiem? A, a sąsiad to... Co tam sąsiad? To, co jest? Od kiedy on ma taką wielką gospę? Że on ma mniejszą. Tam, co on powiększył gospę? Co za... Kuder! Idziemy do niego. O, czterdzieści max, czterdzieści max, tak. Mhm.
Ja pierdolę, jak to jedzie tym rotem.
O! I na samym wejściu mamy białoruskiego. Ale łańcuch, nie no. Chłop chyba, chłop, chłop chyba będzie jechał wyciągać ludzi. <laughs> Dobra, to my tu mamy jakieś... Hom osiem tysięcy czterysta dwa. Czego to się rusza? Duchy. No duchy. A, rejestr a rejestracji wam nie, nie będę pokazywał, bo zaraz tu przyjedziecie do nas i nas obrabujecie. A tutaj mamy...
Ahem.
Co to będzie? A ty co tu robisz?
Ja tu mieszkam, a co mam robić?
Jak tu mieszka? A no rzeczywiście. Dzień dobry, ja, ja nagry <laughs> nagrywam. No, no siema.
Ale tak się kurwa wypier... wypieprzeć z tą kamerą. Z tym GoPro, kurwa.
Spierdalaj. Ja tu przestawiam, przestawiam. Dobra, dobra, dobra.
Czego, czegoś pan chce.
Tutaj mam, tutaj mamy jakieś sia słomę, chyba ukradzione.
Kurde.
Tu mamy jakieś... <laughs>
No, ja kupiłem, ja, go pra- ja to prawie pracowałem, patrz.
No, tutaj mamy opryski.
Nie.
Tutaj mamy jakieś drzewko niezadbane.
Ty jesteś niezadbany.
<laughs> Tutaj kiszonka. To nie ma jeszcze. Tu nasionka jakieś. O, weźmiemy sobie jedno.
Zostaw mi.
<laughs> Dobra, nie? O, mamy maluch, tu piękny, takie... E, dobra, nic nie widzieli. Dobra. <laughs> Co to jest za wielkie? O, hulajnoga elektryczna. Zalie...
Albo moja, zostaw, moja hulajnoga.
Hula... Hulajnoga...
Moja!
Hulajnoga z Media Expert. Tu coś w... Tu coś wystaje w ogóle. Wóz. Rozwaliłeś prawie. Co ty robisz? To, to, to zaraz się tu rozwali zaraz wszystko.
Kurde, patrz jaki Spider-Man serwis.
Tutaj jakiś opryskiwacz chiński. Tu to w ogóle jakieś narzędzie masz. Majster.
Jak cię zaraz tą piłą urżnę ci łeb, to zaraz będziesz wiedział.
Co ty robisz?
Czy pierką.
Pa, co ty zrobiłeś? Leci!
Bóg nawiedził. Dobra, chodź.
O, światełko ekspresowe.
Ja zamontowałem zdjęcie. No.
Dobra, wbijamy ci na chatę.
Można mi do chaty.
O! Dobra, no to może jednak nie wchodzę, bo to czyjeś buty tu są.
Moje.
Aha. Tu mamy Pegota. Szkoda, że ma bagażnik, pewnie dzieci porywa. Dobra.
No.
<laughs> Pegot, ja Pegot, piękny Pegot. O, tu mamy Sipmę. <clears throat> No. O, dobra. E, tutaj mamy tego gru... Cicho, dobra. Żartuję! osiem tysięcy sto jedenaście Zetorixa. A tu mamy...
Chłop w szoku. A wiesz, że o tą przyczepę całą i to, i to uciągnął on?
Ja. Co to za wielka przyczepa? Ja dosięgam do niej dotąd.
No jeszcze takie trzy razy ciebie byś może dosięgnął.
Mm, dobra, to, tu mamy znowu wozik, tu mam przyczepę, a tu mam przyczepę, do której nawet nie doskoczę. Chyba że tak. Zobaczymy, jak głęboka jest. Ała! Ała! Łańcuch zacząłem o jaja. Sier. Dobra, złaź stąd. Szt. Mamy miód. <laughs>
Zostaw!
Tu, a tu Pegot już był. O, to mamy siewnik do kuku. Kuku, kuku. Kuku. Ten tu w ogóle remontuje chyba coś. Jakiś rozrzutniczek.
No naprawdę powalnęło.
<laughs> Kurki. O, jaka piękna kurka. O Jezu!
No i do tego kurwa zaraz ci je, y, zjedą.
O, oho, tu już mamy lepsze sprzęty.
Ursus.
Jestem, zaraz jak, jak firma mi y, startuje, to kupuję klasa.
Wy, wy, wy widzieliście takie coś? Ursus Bizon. Bizon!
No bo ty się bizona, kurde, z turbiną.
<laughs> Bizon.
Ty
czterysta szesnaście. No to...
plus tu.
No to...
Chłopie, to ma ile? To ma chłopie dwa i pół tona.
Kontynuator, agregat.
I patrz jak podnosi, pa.
Jest. O, pięknie chodzi.
Pa jak podnosi, pa, na strzała, patrz.
Zobacz. Zobaczycie.
No i zastanawia się.
A! Tu mamy pługi czwórki chyba, ta. O, tu ma... Co to jest?
Brony.
Takie, co mają trzynaście metrów, czy ile tam? Ja cię! A to jest już... Aha, to jest ta, glaklak. Jak ja...
<laughs>
A glacka! To mamy jakiś ten... Tu mamy... O, jaki faja... Gryzie! Dobra. O...
No idź od niego. Ale jeszcze ty ominąłeś traktor.
Jaki trak... Co to za konwi archichole?
A patrz, jaka rejestracja.
Zesów.
No patrz.
No zesów. Szybyks. Szybyk. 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 Szyb...
Wszystki.
Szybki. Aha.
Siadnij se. Siadaj.
Ja myślałem, że ty masz mniejszego. Co to jest?
To jest kombajn, a co to może być?
Mędy. A, ciężarówka, ciężarówka. Dobra. <laughs> Co tu za komputerek jakiś, jak to się pali, ja nie umiem. Majster, ja nie umiem.
No to wysiadaj, Janusz.
Majster, ja, ja, nigdy, ja nawet kombajnu nie mam. Ja nie umiem.
Dobra, chodź.
No a co to?
To to stara.
O, tu piękny stary.
A patrz, i zadbany.
No właśnie, miałem to mówić. Piękny, właśnie taki podoba mi się. Jakiś żuk tutaj co wozisz? Jakieś kiełbasy tu pewnie wozisz.
Tak.
<laughs>
Świnie.
No i co, tyle. A, czekaj, a co to masz takie wielkie gospo? W ogóle.
No mam.
No, a co to? Co jest? Chłop przedłużył. Co tu się dzieje? Co to jest? Ale haszcz.
A film.
Co? Chłop ma firmę.
Wydałem na nią trzysta ka.
Jo. No, a to, ale piękny ciąg. Nie! Co ty zrobiłeś? To w ogóle pali!
Czekaj, sami muszę jej dawkę paliwa, dawaj, kręć teraz. No poszło!
Chłopie! Dobra, ja chyba chcę zejść już.
Ale idzie. To, ale to musisz poduszkę włączyć pod cylinder, jeśli ustawiamy. O!
Ja nie wytrzymam!
Pa, kurwa, pa!
Ja nie wytrzymam.
Proszę.
Okej. No to dechy.
Kupiłem na O L X za pięćset złotych, to i działa.
O, tu legendarny kładzik, który zawsze mi na kamerce pokazywałeś, jak nim driftujesz. No i kolejna beczka. A tam nic.
Ale to jest do wody, a tam była do gnoju.
No i to tyle. No to tyle!
Kurwa, się tak nie patrzy.
A, jeszcze pojedziemy wam pole. O, tego nie widziałem. Co ty masz drugi taki sam?
To wsiadaj do tego, wsiadaj tu.
Jeszcze wam pole muszę pokazać.
Żebyś nie uświnił.
Te. Co?
Zaraz ci pójdę do tego twojego, tego, yy, do twojej sześćdziesiątki, to teraz będę tam pluł i kurde ci wybiję szybę. Nie, gdzie jedziemy?
Co ty słuchasz? Prawo.
Czekaj, zaraz ci puszczę, co ja słucham.
Co to jest jakiś bala klasa?
Czekaj, bo
Uruchomisz stację radiową z utworami aż
na nie puszczę.
Co to jest?
Jedziemy.
Ja cię.
Dobra, jedziemy na twoje pole.
No.
Ta piosenka ma dziewięć lat.
Wow.
Słuchaj, dobrze? Słyszysz tam dobrze?
Czekaj.
Na stole miałem Ujej.
Ue!
Tu w lewo, ty za...
Co ty robisz? Ty chlejoku.
Czekaj, po lampę, o, lampę, o. O, Dobra, może tyle tych piosenek.
Mhm.
Poprawa będzie twoje te już, już śruba wysiadną w tym internacie.
<laughs>
Tak.
O, no i tutaj ma... Nie jedź tu, bo to popryskane jest.
Kop, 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 kop.
No to tutaj jęczmieniek rośnie, dopiero co pryskane, bo widzicie, ślady są. No to dobra, to jedziemy do domu i już koniec na razie.
A ja swojego nie mogę?
No Jezu, już pokazuj.
Zaje, zaje, fajny żółw.
Co ty robisz?
I o, o, moja piła, no. Troszeczkę zgrzytu było, ale poszło. I, o, już działa.
<laughs>
Chcesz fontannę zobaczyć?
Yy, nie wiem.
No to masz trudno.
Co? Co ty robisz?
Ja to kurde.
<laughs>
A ty, jak ja mam na imię? Muszę zapo... A, Adikson.
Jaki debil.
Coś ty powiedział? Prawa autorskie YouTube'a.
A weź. A weź.
Co weź?
A weź.
Chłopak zdrowy chyba do ciebie powinno być.
A weź pierdolej.
Dobra, pokażę wam jedną porę i będzie dobrze. Tam sprzęt, wiesz ile jadę na, na godzinę?
sześćdziesiąt siedem. Six seven. Six seven. Six seven. Six seven. Six seven. Six seven.
Jadę i przejeżdżam koło po prawej stronie koło jakiegoś ohydnego domu, nie wiem kto tu mieszka. Bardzo ładny domek, Kacperek, bardzo ładny.
Hmm.
Patrz jaki mi tu ładny rzepaczek rośnie, patrz. A wiesz ile to jest hektarów?
Ile?
Zgadnij.
Hmm, tak na oko. Dwa i pół.
Dwa prawie.
No, to nie zgadłem, <laughs> ale byłem blisko.
Żebym nie przyjechał mojego pięknego rzepaczku. Na twoim polu mogę sobie jeść, ale na moim nie.
Wywalę.
Dobra, to dobra. Odwieźć cię do domu czy do mnie? Chodź do mnie.
No dobra.
Chcę wypić kawusi? Do kur...
Wypiję. Nie! Co ty T Z-owi robisz?
Zapomniałem o, o tym truchocie, będę go sprzedawał za chwilę. Kupię bizona kolejnego, będę handlował kombajnami zaraz.
<laughs> Mi tam by się przydał. Ale mam, ale mam tylko siedemnaście tysięcy.
Dobra, chodź, żebyś się nie zażygał.
Czego mam żygać?
Dobra. Jumper, bum, steel, bum, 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 bum.
Dobra! Skaczę na przyczepę! A, znowu jaja! Aj!
Poczekaj, poczekaj. Wstrzymaj go.
Dobra. No to co? No.
Jest na tą kawę. Żebyś nie obudził. Wiesz kogoś, żebyś nie obudził.
Dobra, majster. Oglądamy telewizję, a ja się żegnam. Na, na razie, widzowie, widzimy się w kolejnym... Co?
Sypaną chcesz, czy chcesz ekspresu?
Z Ekspresu.
Dobra.
Dobra, to widzowie, no to widzowie, nara, trzymamy się, Niri! Już zrobię.
Masz to Mitek. Szczerze to chyba był naj...